Hej, hej! Tu kanału Metr Kwadratowy. Zostaw suba i łapkę w górę. Słuchaj, dziś mamy coś ciekawego. Nieduży domek w Będzinie. Działka ma 466 metrów długości, a dom 82 metry użytkowe. I co najlepsze, jest cały podpiwniczony, więc pralnia, garderoba, kotłownia, wszystko się zmieści. Na parterze masz salon, dwie sypialnie, kuchnię, łazienkę i pralnię. Można też zaadaptować poddasze, więc miejsca nie zabraknie. Budynek z cegły, dach do remontu, ale za to ogrzewanie gazowe, okna PCV, media miejskie, a do tego garaż i pomieszczenia gospodarcze. W okolicy pełno zieleni. Park Zielona, Pogoria, ścieżki rowerowe i spacerowe. No i sklep oraz przystanek tuż obok. Wszystko pod ręką. A teraz najciekawsze. Cena. 443 tysiące złotych. Serio! Za tyle to dziś w większym mieście kupisz co najwyżej kawalerkę do remontu, a tu masz cały dom z ogródkiem. No to jak? Podoba się? Daj znać w komentarzu i nie zapomnij o subskrypcji kanału Metr Kwadratowy. Do usłyszenia następnym razem.